Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Mateusz Urban, ekonomista. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejny nasz wspólny materiał. Ostatnio analizowaliśmy budżet, analizowaliśmy niektóre obietnice socjalne, wizję kryzysu. Tymczasem, nim zdążyły wybrzmieć nasze ostatnie materiały, pojawiły się nowe obietnice aktualnie rządzącej partii i myślę, że warto je po kolei przeanalizować. Zacznijmy od tej chyba najbardziej głośnej i nośnej, a mianowicie bardzo wyraźna podwyżka płacy minimalnej i to nie tylko rok do roku, ale to już jest zapowiedź na kilka najbliższych lat. Jak byś mógł ten temat naświetlić?
Temat jest rzeczywiście bardzo złożony. Wywołuje on olbrzymie kontrowersje ostatnio. Jak zwykle mamy to okazję obserwować w Polsce polaryzację polityczną, to w tej sferze ekonomicznej też bardzo szybko doszło do podziału osób, które mówią, że no, nic się nie stanie, że i tak mamy tanią siłę roboczą, że jesteśmy montownią. Takie komentarze dosyć często pojawiają się w opinii publicznej, w obiegu. I z drugiej strony są osoby, ekonomiści, inni działacze, zwłaszcza organizacji związanych z pracodawcami, które mówią, że dojdzie do, tu cytat, zarżnięcia małych i średnich przedsiębiorstw właśnie w wyniku tego dosyć drastycznego podwyższenia płacy minimalnej. Jak będzie tak naprawdę, na ten moment jest bardzo ciężko przewidzieć. To znaczy jest to praktycznie niemożliwe, żeby powiedzieć, że tyle a tyle biznesów na przykład upadnie. Oczywiście można robić pewne szacunki i przewidywania. Kilka punktów, które chciałbym wyróżnić. Po pierwsze, rzeczywiście osoby, które mówią, że jest to drastyczna podwyżka i nigdzie praktycznie wcześniej, z małym wyjątkiem, do jakiego zaraz wrócę, się nie wydarzyła. Zwykle stosunek płacy minimalnej do płacy średniej w gospodarkach rozwiniętych waha się wokół 45%, to mniej więcej od 40, 30 kilku do nieco ponad 50. Natomiast u nas, nawet jeżeli płaca średnia utrzymałaby dosyć wysoką dynamikę, którą widzimy w ostatnim roku czy dwóch, czyli około 7% rok do roku, to w 2023, gdzie ta już ostateczna obietnica tej najwyższej czy płacy minimalnej rzędu 4000 zł miałaby zostać wprowadzona, ta proporcja skoczyłaby aż do 60%.
I tak należy pamiętać, że ta średnia, o której tutaj mówimy, to jest tylko średnia z tej części gospodarki, w której są firmy zatrudniające powyżej 9 osób. Ta średnia 5000 teraz z okładem. Natomiast w całej naszej gospodarce ta średnia jest o wiele, o wiele niższa. W badaniu w 2016 roku gusowskim to było około 3,5 tysiąca złotych brutto. Teraz pewnie jest około 4000, niedługo kolejna publikacja tego typu raportu, więc tego się dowiemy. W każdym razie te 60% do końca nie odzwierciedla, jak drastyczna w stosunku do całej gospodarki ta podwyżka jest. Uważam, że rzeczywiście bardzo mocno dotknie wiele branż, zwłaszcza w usługach. Także nie liczyłbym na to, że przedsiębiorcy będą w stanie zagryźć zęby, zejść z marży, ponieważ w wielu z tych branż ta marża już jest niska. Przede wszystkim mówimy o firmach usługowych, ochroniarskich, fryzjerstwo, jakieś takie usługi, które generują dosyć niską marżę i w momencie, w którym zatrudniamy innych pracowników, to rzeczywiście te koszty pracy urosną nam znacznie. To jest drugi punkt, o którym chciałem powiedzieć. To znaczy to, co pracownicy zarabiający płacę minimalną dostaną na rękę, to jest tylko jedna część historii. Druga część to są koszty, które przy płacy minimalnej rzędu 4000 zł dla pracodawcy wzrosną do niemal 5000 zł. Więc w zasadzie zatrudnienie kogoś będzie miało sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ta wartość dodana, którą on wytworzy w firmie dla pracodawcy, będzie przekraczała te 5000 zł, co w wielu zawodach, w realiach naszej gospodarki póki co nie jest możliwe. Trzecia rzecz to to, że płaca minimalna nie wpływa tylko i wyłącznie na osoby, które ją zarabiają. W tym momencie płacę minimalną zarabia w Polsce jakieś 13-14% osób. Natomiast efekt pośredni, psychologiczny polega na tym, że jeżeli mamy osoby w firmie, które zarabiają minimalną, ta minimalna jest podnoszona administracyjnie, to są inne osoby, które pewnie zarabiają nieco wyżej minimalnej i też będą domagać się podwyżek, no bo jak to, prawda? Nie będę zarabiał najmniejszej albo tyle, co ta osoba, która dopiero do firmy dołączyła. Więc ta presja na podwyżki w firmach będzie duża i nie ograniczy się do tych 13-14% osób. Więc rzeczywiście tutaj presja na firmach będzie ogromna, zwłaszcza właśnie na małych i średnich przedsiębiorcach, którym to możemy słyszeć często, chce się pomagać, natomiast ta pomoc jest szczątkowa, można powiedzieć, a utrudnienie, zwłaszcza tutaj w kwestii tych kosztów pracy i tak już stosunkowo wysokich w Polsce, jeśli chodzi właśnie o tą stronę pracodawcy, będzie jeszcze zwiększone.
Jeszcze może jedna mała rzecz. Po drugiej stronie, można powiedzieć, barykady, mówi się o tym, że to zmotywuje przedsiębiorców do większej automatyzacji, prawda? Że zaczną bardziej inwestować, ponieważ będzie opłacało się wymieniać ten czynnik ludzki na ten czynnik kapitałowy, czyli po prostu mówiąc językiem przeciętnego Kowalskiego, ręce ludzi na maszynę. Pozostaję bardzo sceptyczny co do tego, przede wszystkim dlatego, że wiele z tych zawodów, o których właśnie mówiłem, jest bardzo ciężko zautomatyzować. Nie żyjemy jeszcze w epoce na tyle rozwiniętych robotów, sztucznej inteligencji, żeby powierzać im na przykład opiekę nad dziećmi, ale też szereg różnych innych czynności. Dlatego uważam, że ten efekt pewnie do jakiegoś stopnia rzeczywiście będzie miał miejsce, zwłaszcza w przemyśle, natomiast na pewno nie zrównoważy tych problemów, o których mówiłem.
Okej, czyli jak widać, to nie jest takie proste, jak przedstawiła to telewizja. Idziemy dalej. ZUS od dochodu. O co tutaj chodzi?
To by była rewolucja. W tym momencie osoby samozatrudnione płacą tak zwany ryczałt na ZUS. W tym roku wynosi on nieco ponad 1300 zł. Jest to miesięczna płatność właśnie do ZUS-u, którą przedsiębiorcy muszą odprowadzać. W tym momencie jest ona niezależna od tego, jaki dochód oni uzyskują. W przyszłym roku ma nastąpić znaczna podwyżka, ponad 10%, do 1470 zł. Pojawiły się głosy właśnie zwłaszcza małych przedsiębiorców, no mniej więcej takich, o których mówiłem przed chwilą, czyli tych, których ten dochód miesięczny nie jest zbyt duży, więc ten ryczałt jako proporcja całego dochodu jest spory, po prostu zjada im sporo miesięcznego dochodu. To też się do pewnego stopnia tyczyło, bo zostało to już troszeczkę zmienione przez wprowadzenie takiego zwanego małego ZUS-u, osób, które rozpoczynają działalność gospodarczą i zderzają się właśnie z tym ZUS-em dosyć szybko, żeby uzależnić poziom tej składki od dochodu uzyskanego przez firmę. I to o ile nie byłoby jeszcze większego problemu z wprowadzeniem tego dla małych przedsiębiorstw, właśnie takich, czy przedsiębiorców pojedynczych, osób na jednoosobowej działalności gospodarczej, o tyle premier Morawiecki w swojej wypowiedzi tutaj nie zaznaczył, że chodzi o małych czy małych i średnich przedsiębiorców. Powiedział, że po prostu no, taki pomysł jest gdzieś tam w kręgach rządowych dyskutowany i w momencie, jeżeli rzeczywiście doszłoby do tego, że dla wszystkich osób prowadzących działalność w Polsce taka zależność ZUS-u od dochodu byłaby wprowadzona, oznaczałoby to drastyczną, zasadniczą podwyżkę ZUS-u, wręcz kilkukrotną dla osoby, przedsiębiorcy, który zarabia około 10 tysięcy złotych, byłby to skok właśnie z tej ryczałtowej, tego 1300 na niemal 5000.
Więc widzimy, jaka to jest skala podwyżki. Wtedy podatek dochodowy troszeczkę by spadł, ale powiedzmy, weźmy dla przykładu osobę, która zarabia 20 tysięcy złotych. W tym momencie na rękę zostaje jej około 15 tysięcy. Przy tych podwyżkach, mimo tego, że podatek dochodowy trochę by spadł, byłoby to 10 tysięcy złotych. To już wiele osób, wydaje mi się, bardzo by mocno kwestionowało w ogóle zasadność prowadzenia działalności, jeżeli taki scenariusz by się spełnił. Ostatnio wypowiedziała się minister Emilewicz na ten temat. W ogóle mówiła o tym, że rozwiązania, o których dyskutujemy, nie były w ogóle z nią omawiane. To też dużo mówi na temat tego, jak takie pomysły gospodarcze w Polsce się wprowadza, ale to jakby zostawmy na boku. W każdym razie mówiła, że nie będzie to dotyczyć wszystkich przedsiębiorców. Więc jest jakaś nadzieja, że rzeczywiście ten pomysł zostanie porzucony.
No właśnie, a ta trzydziestokrotność, zniesienie tej trzydziestokrotności, tak? To zdaje się oznacza w przyszłości większe zobowiązania potem ZUS-u. Jak to ma działać?
Tak, tu przechodzimy w troszeczkę inny temat osób samozatrudnionych, bardziej na osoby na umowie o pracę, ponieważ zasada trzydziestokrotności w dużym skrócie polega na tym, że jeżeli ktoś rocznie zarabia więcej niż trzydziestokrotność średniej pensji, w tym momencie jest to około, ta trzydziestokrotność suma roczna to jest około 148 tysięcy złotych, więc w momencie, w którym ktoś przekracza ten próg, to składki na ZUS nie są od tej nadwyżki pobierane. To zostało wprowadzone jeszcze w trakcie reformy emerytalnej, jeszcze z zarządów AWS-u ponad 20 lat temu. I miało na celu przede wszystkim ograniczenie przyszłych zobowiązań ZUS-u wobec osób, które zarabiają najwięcej w gospodarce. Bo mogłyby oczywiście odprowadzać te składki, ale w momencie, w którym ktoś zarabia 20-30 tysięcy złotych miesięcznie przez długi czas, jeszcze na dodatek powiedzmy, że wydłużyłby sobie czas pracy powyżej wieku emerytalnego, no to te zobowiązania ZUS-u rzeczywiście szłyby już w kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. I w tym momencie rząd podjął decyzję według mnie bardzo krótkowzroczną, to znaczy powiedział, potrzebujemy teraz 5,5 miliarda złotych rocznie, bo tyle wyniesie mniej więcej dodatkowe wpływy do ZUS-u, przez to dotacja budżetowa do ZUS-u się zmniejszy. I troszeczkę nie patrzą na to, jakie to może mieć konsekwencje przede wszystkim dla przyszłych zobowiązań ZUS-u za te 10, 20, 30 lat, ale też dla zachowania firm i pracowników, którzy wytwarzają najwięcej w Polsce. Są głównie wysokiej klasy specjaliści, informatycy, osoby pracujące w bankowości, menedżerowie. Dla nich obniżka realna pensji rocznej to jest około 11%. To jest rzeczywiście sporo i to może być coś, co zaważy na tym, czy takie osoby w ogóle będą przyjeżdżać do Polski pracować z zagranicy, jeżeli nie są Polakami, czy w ogóle wracać do Polski, jeżeli są emigrantami. I oczywiście odwrotnie, wiele osób może zdecydować się na wyjazd.
I kolejna obietnica, 14. emerytura. Pytanie, czy dla wszystkich emerytów?
Nie, według zapowiedzi ma ono dotyczyć jedynie emerytów, którzy zarabiają, przepraszam, których emerytura nie przekracza 120% emerytury średniej, więc będzie to znaczna większość emerytów. Natomiast według mnie mam szczerą nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo ta licytacja na nastę emerytury jest bardzo przerażająca. Zwłaszcza jeżeli spojrzymy na to, jak dochody emerytów plasują się w stosunku do całości gospodarki. To może powiem rzecz bardzo niepopularną, ale z badań przeprowadzanych właśnie przez GUS wynika, że sytuacja emerytów wcale nie jest tak zła, jak mogłaby się wydawać. Jest bardzo porównywalna właśnie z osobami, które pracują, które nie są samozatrudnione, bo jednak przedsiębiorcy, jeśli chodzi o dochód rozporządzalny, są troszeczkę wyżej, zaraz za nimi są rolnicy i emeryci niedaleko za nimi. Więc ten mit, odważam się powiedzieć, który jest często w mediach też powielany, że polski emeryt to jest biedny człowiek, jest w tym momencie szkodliwy i właśnie wykorzystywany do tego, żeby takie postulaty głosić i takie rozwiązania wprowadzać. I jeszcze jedna rzecz, którą muszę zastrzec. Proszę mnie dobrze zrozumieć, ja też nie mówię, że polski emeryt już równa się niemieckiemu, że stać go na to, na co powinno go być stać w tym momencie. Chodzi mi o stosunek tego, ile emeryci rzeczywiście mają do dyspozycji w stosunku do możliwości gospodarki. O tym też musimy pamiętać i brać wszystko w kontekście.
Ja dodam, że zdaje się, emeryci dosyć powszechnie posiadają coś, czego nie posiada bardzo wielu młodych ludzi. Własność.
Dokładnie. Tak, no tutaj jakby myślę, że to samo pytanie jest już odpowiednim komentarzem do tego, co powiedziałem.
I zdaje się, że tam była jeszcze taka obietnica, o ile mnie pamięć nie myli, 2 miliardy złotych na modernizację szkół i 2 miliardy złotych na modernizację szpitali, tak?
Tak jest. Tak jest. Rzeczywiście takie fundusze celowe zostały ogłoszone, zostaną stworzone. No to jest troszeczkę takie śmieszne, troszeczkę straszne. Według mnie pokazuje to to, że rządzący gdzieś tam widzą, że powinni coś w tych kwestiach robić. Rzucą jakąś liczbą, która wygląda na dużą. Rzeczywiście to nie są małe pieniądze, ale jeżeli postawimy je właśnie obok tego, ile tam tych pieniędzy jest naprawdę potrzeba, ile już jest wydawane, gdzie cały budżet NFZ-u to jest 100 miliardów złotych, więc jeżeli chcemy naprawiać służbę zdrowia 2 miliardami przy pewnie jakiejś wieloletniej perspektywie, przy tym jeżeli w tym momencie wydatki roczne wynoszą właśnie nawet nieco ponad 100 miliardów, no to to pokazuje proporcje tego, co jest obiecane, a tego, jakie mogą być realne potrzeby. Także z jednej strony, no pewnie ktoś powie, cieszmy się, że rząd zauważył, że ta służba zdrowia jest jaka jest. Pierwszy raz od wielu naprawdę lat jest jakaś przestrzeń budżetowa, żeby coś z tym zrobić, ale jednak tam, gdzie mogłoby iść 2 miliardy, idzie 42, a tu, gdzie naprawdę powinny pójść te 42, czyli te 2% PKB więcej niż obecnie, co już jest teoretycznie obiecane, ale w praktyce, jak słyszymy, różne zabiegi księgowe są stosowane, żeby omijać te zobowiązania właśnie względem wydatków na służbę zdrowia. No to pokazuje, jakie priorytety w tym momencie mamy w Polsce. I generalnie odbije się to na nas wszystkim, zwłaszcza na seniorach, którym tak bardzo chcemy, czy rząd, powiedzmy, pomóc w tym momencie. Wydaje mi się, że nawet oni doceniliby większą jakość i dostępność przede wszystkim służby zdrowia niż 14., 15. czy 16. emeryturę. Natomiast jeśli chodzi o szkoły, no to ciężko też postawić na szali te 2 miliardy na modernizację, która no też jest jakimś ogólnym hasłem, prawda, doposażmy może coś, to też nie neguje potrzeby rzeczywiście nowoczesnego wyposażenia w szkołach. Natomiast nawet wyposażenie szkół w nowoczesny sprzęt przy często archaicznym, zesztywniałym systemie zarządzania tymi szkołami, programami nauczania, w takim typowym systemie odgórnego takiego managementu, w którym wszystko trzyma w rękach Ministerstwo Edukacji, niewiele pomoże, dopóki nie zostanie wprowadzona jakaś realna zmiana i pozwolenie ludziom, uczniom, rodzicom, nauczycielom na tworzenie tej edukacji tak, jak ją chcą widzieć, na pewną inwencję, na pewną pomysłowość, na rozbicie tych sztywnych schematów, które w polskiej szkole, w zasadzie nie tylko w polskiej, ale rzeczywiście w polskiej dosyć mocno, mocno widoczne, no to 2, 4, 6, 10 miliardów nie zrobi różnicy, jeśli chodzi o kształcenie tych kompetencji, które w dzieciach później dorosłych chcielibyśmy widzieć. To jest pewnie materiał na osobny odcinek, dlatego nie będę już wchodził w to głębiej. Natomiast tak jak mówię, szkoła i potrzebuje pieniędzy, i potrzebuje również zmiany jakościowej.
Okay. Obietnice rządu przeanalizowane. Mam nadzieję, że ten materiał tym razem zdąży wybrzmieć, zanim pojawią się nowe, bo przypominam, że przecież mamy kampanię wyborczą. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.